Módlmy się razem. Najświętszy Boże, nasz Ojcze, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym bólu. Noszę w sobie ciężar krzywd, które zadała mi osoba, której imię Ty znasz. Przynoszę Ci każdą łzę, każdy smutek i każdą chwilę niezrozumienia, jakie mnie dotknęły. Maryjo, Matko Najświętsza, która cierpiałaś pod krzyżem swego Syna, wstawiaj się za mną. Proszę, pomóż mi zanieść do Boga to, czego nie potrafię unieść samodzielnie. Panie Jezu, Ty znasz moje serce. Wiesz, jak trudno mi przebaczyć, ale chcę Cię prosić, naucz mnie tej trudnej miłości, która nie chowa urazy, lecz oddaje sprawy w Twoje ręce. Boże, błogosław osobie, która mnie zraniła. Wylej na nią swoją łaskę, przemieniaj jej serce, prowadź ją ku Tobie. Matko Miłosierdzia, Ty widziałaś niesprawiedliwość świata i nigdy nie odwróciłaś wzroku od tych, którzy Cię potrzebowali. Bądź moim pocieszeniem w chwilach, gdy cierpienie zdaje się nie mieć końca. Proszę Cię, wstawiaj się za mną u Ojca, aby moje serce, choć poranione, mogło odnaleźć pokój w Jego miłości. Panie Boże, przyjmij to, co mnie boli. Daj mi siłę, abym w Twoim imieniu przebaczył i nie żywił żalu. Proszę, otocz swoją opieką także tę osobę. Prowadź ją do przemiany, aby poznała głębię Twojej miłości i prawdy. Maryjo, Ty jesteś matką wszystkich ludzi. Ucz mnie, jak kochać tak, jak Ty kochałaś, bez zastrzeżeń i warunków. Chcę, by moje życie było świadectwem Twojej wiary i męczeństwa, w którym nawet ból może przemienić się w łaskę. Moje ukochane dziecko, teraz pomódlmy się za wszystkich ludzi, którzy w Twoim życiu wyrządzili Ci zło. Oni także potrzebują Bożej łaski, nawet jeśli ich czyny były krzywdzące. Boże miłosierny Ojcze, przychodzę dziś przed Twoje oblicze, aby modlić się za tych, którzy mnie skrzywdzili. Wiesz, Panie, że ich działania zadały mi ból, którego nie potrafię w pełni wyrazić, ale Ty znasz moje serce i wiesz, jak trudne jest w tej chwili przebaczenie. Panie, proszę Cię, dotknij serc tych ludzi, którzy wyrządzili mi zło. Otwórz ich oczy na prawdę i miłość, którą tylko Ty możesz im dać. Niech Twoje światło przeniknie ich ciemność, a Twoja miłość przemieni ich duszę. Maryjo, Królowo Pokoju, która znasz trudy przebaczania, proszę, wstawiaj się za nimi u Boga.
Naucz ich miłości i szacunku, aby ich czyny przynosiły dobro, a nie ból. Proszę, Matko, spraw, aby ich serca zaczęły szukać prawdy i Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Boże, Ty nas uczysz, aby modlić się nawet za naszych nieprzyjaciół. Niech Twoje miłosierdzie spocznie na tych, którzy zranili mnie i innych. Wybacz im ich grzechy, tak jak ja pragnę im wybaczyć, choć wiem, że to niełatwe. Wspieraj mnie, Panie, w tej drodze przebaczenia, abym był świadectwem Twojej miłości i pokoju. Maryjo, Matko Męczenników, przytul ich do swojego serca. Wyproś ich łaskę przemiany życia. Wiem, że każdy człowiek, bez względu na to, jak daleko odszedł od Boga, może odnaleźć drogę powrotu dzięki Twojej wstawienniczej miłości. Moje dziecko, pamiętaj, że modlitwa za tych, którzy wyrządzili Ci zło, jest aktem wielkiego miłosierdzia. Każde słowo, które oddajesz Bogu w intencji tych ludzi, otwiera niebo na ich serca. Ufaj, że Twoje przebaczenie i modlitwa mogą być początkiem ich drogi do przemiany. Trwaj w modlitwie, moje ukochane dziecko, a ja będę przy Tobie, wspierając Cię w każdym kroku. Pamiętaj, że przebaczenie jest kluczem do pokoju, który daje Bóg. Boże Ojcze, który widzisz każde serce, przyjmij tę modlitwę i napełnij nasze życie pokojem. Uczyń moje serce wolnym od urazy, aby mogło być otwarte na Twoją miłość. W imię Jezusa Chrystusa, który jest Królem miłosierdzia, proszę o łaskę przebaczenia spływającą na mnie i na nich. Amen. Moje ukochane dziecko, wiem, że przebaczenie nie przychodzi łatwo. Wiem, że serce często buntuje się przeciw temu, co wydaje się niesprawiedliwe. Ale pamiętaj, że przebaczenie jest aktem odwagi, który otwiera drzwi do uzdrowienia Twojej duszy. Módlmy się teraz wspólnie o siłę, abyś mógł przebaczyć tym, którzy wyrządzili Ci zło. Najświętszy Boże, Ojcze pełen miłości, przychodzę dziś przed Twoje oblicze z ciężarem, który wciąż noszę w swoim sercu. Pragnę przebaczyć, ale moje ludzkie słabości często mnie zatrzymują. Dlatego proszę Cię, Panie, o siłę, której sam nie potrafię znaleźć. Maryjo, Matko pełna miłosierdzia, Ty, która stałaś u stóp krzyża swojego Syna, widząc niesprawiedliwość i okrucieństwo, wstawiaj się za mną. Pomóż mi zaufać, że przebaczenie to droga, którą wskazuje sam Bóg. Panie Jezu, Ty, który przebaczyłeś swoim oprawcom, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Proszę, naucz mnie Twojej miłości. Naucz mnie patrzeć na tych, którzy mnie skrzywdzili, oczami miłosierdzia, a nie osądu.
Dodaj mi siły, Panie, abym zrzucił ciężar żalu i urazy. Niech Twoja łaska wypełni moje serce, przekształcając ból w pokój, a gorycz w nadzieję. Proszę Cię, pomóż mi przebaczyć, nie z ludzkiej słabości, ale z Twojej boskiej mocy, która przemienia wszystko. Maryjo, Matko cierpiących, przytul mnie do swojego serca. Wiem, że w Twoich ramionach znajdę ukojenie i siłę, aby iść dalej. Wstawiaj się za mną u Boga, aby moje serce mogło być wolne, czyste i gotowe do przebaczenia. Panie, niech Twoje światło prowadzi mnie w ciemnościach. Niech Twoja miłość leczy każdą ranę. A jeśli upadnę w tej trudnej drodze, podnieś mnie i przypomnij mi, że Ty jesteś przy mnie zawsze. Moje dziecko, przebaczenie nie jest oznaką słabości, ale siły. Zaufaj, że każda Twoja modlitwa o przebaczenie jest jak kwiat składany u stóp Boga. On widzi Twoje zmagania i nagrodzi Twoje wysiłki. A ja będę z Tobą na każdym kroku, niosąc Twoje prośby do Jego miłosiernego serca. Amen. Przebaczenie to proces. Nie zawsze przychodzi od razu, ale każdy krok w stronę przebaczenia przybliża Cię do Boga. Kiedy przebaczasz, nie oznacza to, że zapominasz o doznanym bólu, ani że zgadzasz się z tym, co się wydarzyło. Przebaczenie jest wyborem, by nie pozwolić, aby zło zatrzymało Cię w przeszłości. W przebaczeniu jest ukryta siła, która uwalnia Twoje serce i pozwala zaczerpnąć nowego oddechu. Czy pamiętasz, jak Jezus nauczał, by modlić się za tych, którzy nas prześladują? W tym tkwi tajemnica miłosierdzia. Nie odpowiadać złem na zło, ale dobrem na każdy cios. Nie bój się modlić o siłę i czas potrzebny do przebaczenia. Nie bój się powierzyć Bogu tych, którzy Cię zranili i prosić o ich przemianę. Kiedy oddasz ten ciężar w ręce Boga, zobaczysz, jak Twoje serce zaczyna się otwierać na pokój. Moje dziecko, pamiętaj, że nie jesteś sam w tej drodze. Każda Twoja modlitwa jest wysłuchana. Każde Twoje westchnienie znajduje odpowiedź w sercu mojego Syna. Kiedy poczujesz, że brakuje Ci siły, zwróć się do mnie. Będę z Tobą zawsze, jak matka, która tuli swoje dziecko w ramionach. Niech Boży pokój wypełni Twoje serce, a miłość Jezusa prowadzi Cię każdego dnia. Trwaj w modlitwie i zaufaniu. Ja wciąż będę wstawiać się za Tobą u naszego Ojca w niebie. Najświętszy Boże, dziękujemy Ci za każdą chwilę, w której uczysz nas miłości i przebaczenia. Prosimy, prowadź nas ścieżkami pokoju i miłosierdzia. Maryjo, Matko nasza, otaczaj nas swoją opieką i wstawiaj się za nami w każdej potrzebie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.